Góra Świętej Anny to ważna lokalizacja dla trzeciego Powstania Śląskiego. Jest to miejsce istotne nie tylko na stoczone na jej terenie walki, ale także ze względu na znajdujący się tam obecnie pomnik czynu powstańczego. I to właśnie ten pomnik, a konkretniej niezrealizowane projekty, będą tematem dzisiejszego odcinka. Zanim jednak przejdziemy do omówienia tego projektu, parę słów o wcześniejszej zabudowie tego miejsca. Pomnik czynu powstańczego nie jest pierwszym obiektem wzniesionym na tym terenie. Wcześniej znajdował się tam monument, mauzoleum poświęcone pamięci poległym Niemcom w czasie oblężenia właśnie Góry Świętej Anny przez powstańców. Powstał on w latach trzydziestych według projektu Roberta Tischlera. W tym czasie powstał także amfiteatr skalny, który istnieje do dzisiaj. Mauzoleum to zostało jednak zniszczone, zostało wysadzone w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Po wojnie postanowiono wznieść na tym miejscu nowy pomnik, właśnie pomnik czynu powstańczego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku rozpisano konkurs, który wygrał Ksawery Dunikowski. Jego projekt powstał już w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, jednak jego realizacja nieco przedłużała się ze względu na zmieniające się koncepcje samego pomnika i powstał on w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Oczywiście do konkursu przystąpili także inni twórcy. Odrzucono pracę między innymi Mariana Wnuka czy Stefana Momota. W tym konkursie wziął także udział artysta szczególnie związany z Muzeum w Chorzowie, czyli Jan Wysocki. Zachowane projekty widzimy tutaj na dwóch planszach. Na pierwszej z plansz widoczna jest cała zabudowa Góry Świętej Anny z uwzględnieniem amfiteatru. Widoczny jest tutaj pomnik Śląskiej Piety. Nawiązuje on do układu tradycyjnej Piety, czyli Matki Boskiej z konającym Chrystusem na kolanach. Jednak tutaj pojawia się Ślązaczka, również z umierającym synem, jednak tym razem jest to powstaniec. Właściwy pomnik znajduje się wyżej, na skarpie. Ma on formę klasycyzującej budowli. Jest to taka półkolista kolumnada z wystającą na centralnej osi bramą. Na ścianach wieńczących tą kolumnadę widoczne są płaskorzeźby. Przedstawiają one historię Górnego Śląska. Po lewej widoczna jest walka z hakatyzmem, która lepiej widoczna jest na drugiej planszy, która przedstawia bardziej szczegółowy projekt tego pomnika. W przejściach kolumnady widoczne są medaliony, w których znajdują się portrety zasłużonych dla ziemi śląskiej. Na centralnej bramie u góry widoczna jest rzeźba, która jest, ukazuje połączenie Górnego Śląska.
Znajduje się tutaj kobieta ze sztandarem, obok powstaniec śląski oraz bojownik polski. Obecnie Góra Świętej Anny nadal stanowi ważny punkt. Jest to miejsce, w którym obchodzone są wszelkie uroczystości związane z tym wydarzeniem, jednak zmieniły one ostatnio nieco swój charakter i ich celem jest próba łączenia dwóch narodowości.